Cześć, witajcie. Dzisiaj jesteśmy w zoo we Wrocławiu. Także zapraszam na materiał. Cena za bilet 4 osoby, dwóch dorosłych, dwoje dzieci, 230 zł. A wiesz, co tutaj można zrobić? Tutaj można sobie nogi umyć. Nie, tata żartuje. Tu jak zamarznie, to na pewno można śmigać na łyżwach. Nie? Jak myślicie?
No.
O, akurat głowę podniósł. Widzicie?
Strusie.
Jak się woła strusie? To są takie szpikulce specjalnie, żeby nikogo nie dziabnęły. Widziałaś?
Nie,
Idziemy zobaczyć, tam dalej są żyrafy, a tutaj widać zebrę.
Ja idę zobaczyć teraz. Żyrafa.
Ale to jest, Wojtek, ona jest prawdziwa?
Tak.
Bo ona tak chodzi jak na wybiegu, nie? Zobacz, jak chodzą.
No.
Ale spacerują fajnie, nie? A się to tam...
Patrz, jakie one mają kopyta wielkie.
Takie coś to mi się tam za bardzo nie podoba. Wolałbym jakieś stare motory, ale przyjdzie i na to czas, nie?
A to jest też mega fajne.
Też jest mega fajne. No to fajnie, że ci się podoba. Zobacz. Na dach wejdzie zaraz. Ładny budynek, nie? Fajnie to wygląda.
No to. I tu jest można wyskoczyć tym.
Rowerem?
No.
Taka wyskocznia. O, już to widzę, jak ty byś tu wyskoczył. Nawet i rolnicze sprzęty można spotkać. Kultywator konny. Kosiarka parokonna. Parokonna. Znacznik do sadzenia ziemniaków. Tam jest jeszcze dwustronny pług konny. Jakiś siewnik, tam jest wóz. A tutaj to chyba będzie sadarka. Jedzą, co to jest, Julia?
Lemury.
Lemury?
No. Takie małe. Ale słodkie.
Nazywa?
No, to jest struś jak?
No to jest Struś emu.
Struś emu, a nie lemury. Co wy mnie tu w błąd wprowadzacie? Potem mnie wyśmieją w komentarzach.
Ja idę do To są zdarzali.
Nie wiem, czy wie, że mają
Dziubie coś tam, zobacz.
Aha.
Wcina.
Może zna...
Są kangury. Wojtek, ile jest kangurów?
Ile? Pokaż.
Tutaj sobie stań, będziesz lepiej widział, ile kangurów tam mamy.
Trzy.
Jakie mają kolory kangury? Dwa są.
Dwa brązowe.
Jeden.
Szary.
Elegancko. I idziemy dalej.
Małpy.
A tutaj taka piękna akacja. To by się paliło.
Małpy, tata.
Gasmanki. O, widziałaś? Się zdenerwowała. Chyba nie lubi kamery.
Nie dotykaj szyby.
Gibon czapnik.
Do góry. Widzisz, jak wisi? Mhm. A, głowa.
Co to?
Gibon czapnik to jest tam, widzisz. Odpoczywa pewnie.
Chodź. Idziemy?
No.
Widzisz, Wojtek, zobacz. Widzisz, co oni robią? Ma takie same ruchy jak ty w pokoju, jak masz sprzątać. To samo. Zobacz, jak wcina.
Koczkodany to są.
Co?
Koczkodany.
Koczkodany. Taki zapach to tutaj nieciekawy jest, nie? No ale nie ma się co dziwić, tyle zwierząt.
Ja wychodzę. Idziesz ze mną? Chodź, ci posadzę na to. Wstań. Wstań nogami sobie. O. Ja cię trzymam.
I naszym oczom ukazały się dwa słonie.
Widziałaś, Wojtek?
Ciekawe, ile taki słoń może ważyć, nie?
Ile on może ważyć, Wojtek? 300 kilo, 400, więcej.
Co?
Tonę 500, nie?
No, z 1,5 tony chciałem mówić.
No.
Może się mylę.
Ale oni mają tam dużo piasku, a po co oni mają opony i piasek?
No.
No się bawią tutaj w tym wszystkim, wiesz, w tych oponach się ocierają o te konary drzewa.
Sobie złuszczają na skórek pewnie. Tam się wytarzają w tym
Ale pupa.
Jaki naskórek, człowieku.
piachu.
Przecież oni tu mają, zobacz, jaką grubą skórę i to jeszcze rośnie.
No, no wiem, ale to...
Tata, patrz, jakie pupki one mają.
Tak. No, a jakie ma ogony, zobacz, tamten ma ogon, chyba mu odgryzł, widzisz?
Jakie...
Bo ten ma taki krótki, a tamten ma taki długi.
Zobacz, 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 zobacz.
Widziałaś?
A ten ma taką długą trąbę.
Mhm.
Mm.
Patrz, Boguś, patrz.
Zobacz jak blisko. Zobacz jak blisko. Zobacz, zranił się w tyłek. Ma ała na tyłku. Ma ała.
Wiesz, co ona mówi?
Zobacz go! Ej, ale patrz się unosi. Aż fajnie.
No chyba jest na wykończeniu.
No tak ona się
Ciekawe, czy będzie
pokazała się. No, ten lew czy lwica.
I to chyba na tyle by było na dzisiaj.
Ale jeszcze pójdziemy do oceanarium, więc...
Mały.
A to jest naprawdę?
Nie, to jest chyba sztuczne, Wojtek, wiesz?
Naprawdę! No jak nas?
To jest naprawdę?
Co że naprawdę?
Ej, a pójdziemy z drugiej strony?
Tam można iść kładką, wiesz? Nie, tam jest kładka i tak ci się odbija, Julcia.
O, ryba!
Płynie koło nas, patrz.
To jest foka. Foka. Są foki. Naprawdę! Ona jest prawdziwa, zobacz!
Patrz, bo jedna tam wpłynęła w tą dziurkę.
Jaką dziurkę?
Mówi, że to jest prawdziwe, Wojtek, czy to sztuczne? Co ty myślisz?
Ja myślę, że to jest
Nie, prawdziwe. To jest foka pospolita.
Takie małe jest oceanarium?
To nie jest to. To nie jest to, Julcia, jeszcze.
To nie jest to, Julka. Pójdziemy tam za chwilę.
No faktycznie, tam leży matka, nie? Chyba i dwoje małych na domku.
Tato, ja chcę zobaczyć. Tam oni są w błocie.
No lubią takie, widzisz, klimaty błotne. Ten się szykuje chyba, widzisz, już tam otwierane są tutaj te furtki. I na noc tam wchodzą chyba do środka. On już by chciał wejść, już ma dosyć pewnie. Tyle gości dzisiaj miał.
A gdzie tamten? O!
Nie dawaj mu ręki, bo ci ugryzie palucha. Siema, siema, młody. To się pogłaskać.
O, cześć!
Aryka zrobi ci zdjęcie. On jest ogromny.
Wojtek, ja myślę, że tak nie za blisko z osłem, bo może cię chapnąć.
Do ręka.
Bo on jest, widzę, taki, zobacz, bojowo nastawiony.
Osiołek.
Widzisz, jak on jest bojowo nastawiony? Zobacz, jak patrzy spod byka. Jak prawdziwy osioł.
Jakie one dużo są, nie?
No. Zobacz.
I już wystawił do nas dzióbek.
Uważaj, żeby ci nie capnął. Patrz. Wojtek, jak byś mu dał na imię?
Bartek.
Bartek?
Alfred.
Alfred. O, Alfred to fajne imię. Na razie, Alfred. I to jest ponoć największa atrakcja tego miejsca.
Torebki.
Płaszczka. Nie, to nie jest płaszczka.
No gdzie jest?
Tam niżej zejdziemy, to będziesz dobrze widział. Chodź. O, patrz, może tutaj przypłynie, teraz przypłynie. Zobacz, patrz, patrz, patrz. Tu jakaś płynie do nas.
Chyba tam popłynęło, nie?
O, to będzie widać.
No nie powiem, fajnie to wygląda.
Nie możesz powiedzieć fajne, tylko przedrzadowskie.
Jakie?
Przeczado.
Przeczadowskie, tak? To się nie używa takich słów. Mówi się, że fajne albo ładne. Ciekawe, a nie jakieś...
Daj czapę.
Jakieś czadowskie. Idziemy dalej.
Monteraja! Monteraja!
Większa jest. A jaki ma tutaj u góry ten?
Monteraja!
A ten przewodnik cały czas.
Wow.
Już się zdenerwował, że nie idziemy dalej.
No właśnie.
Patrz, co one wyprawiają.
Płaszczkę sobie tam płynie u góry.
Najlepsza jest ta ryba na kanapie.
A to jest normalnie hicior.
No to idziemy.
O, jest ten.
Ja do Monterają.
Jak u tego swojego lekarza.
Idziemy do Monterają.
Tak, tam gdzie on ma takie
Ale idziemy dalej. Idziemy dalej. O, gigant.
Tata, to tutaj! A tutaj jest widać trochę kolorowe.
Ej, widać znowu rekina. Łaska. Ale ogromny.
Ładna, nie? Piękna. Patrz tam, jaka wielka.
No widzę, widzę właśnie.
Ble, to ble. To jest fajne.
Normalnie jakby ten pokaz dawały, nie?
No, jakby były tresowane, nie?
No.
Zobacz, jak ładnie pod kamerę płynie.
Fajne.
Pięknie. Patrz to.
Coś dziubie.
Ale to pięknie wygląda. Patrz, jaki nos ma, patrz, jaki nos ma, patrz, ta do góry. Zobacz.
Ja biorę miecz.
Tata.
Nagraj ją.
Spokojnie.
Ale uważaj, bo mnie uszczypnęło.
Przepraszam.
Ale tam ta płaszczka to jest. Ale
Cicho, Julia Wojtek.
To tam leży, się nie rusza.
Może coś jej zaszkodziło.
A przed chwilą była na ściance, się tak ma.
A kolejna płaszczka.
No.
Dlaczego to są tylko fasole?
No może był hipopotam chyba nurkował. Daj rączkę.
Ale gom, bom, bom. Zobacz, jaki gom, bom, bom.
Nie będzie widać.
Ale póki.
Popłyną, nie?
To jakiś wilk afrykański.
Co z tą rybą się dzieje? Tato!
No ta ryba ma chore oczko.
Tata, tata, patrz. No to jaka
Wow!
Jak mi zdjęcie?
Zdjęcie?
Czarny
Ty, o.
Tam hipopotamus.
Zobacz, jaka duża ryba.
Ale blisko. Tam jest jakaś duża ryba. Mięso od rekina.
A rekin do nas płynie. Na twojej wysokości, zobacz.
Nakryłem ich na gorącym uczynku.
Całuję się.
A druga na pewno będzie do...
Zapal światło.
Wow.
Podoba się?
No czekaj, no jeszcze żeśmy w ogóle nie weszli.
Pierwszy ten?
No, może być.
Jak jest?
Elegancko.
Gdzie my będziemy?
Wy na podłodze.
Na tym małym.
Wy tutaj macie swoje łóżko, tutaj będziecie spać.
Wow.
No co, elegancko. Ładny telewizor.
Tu może...
Balkon jest? Jaki jest widok z balkonu? Balkonu nie ma? To jest parking chyba od drugiej strony, nic nie widać. Także jesteśmy w sławnym hotelu. Był tutaj Zenek. Karol był nawet, Strasberger. I tam kto był tam jeszcze? Ta Hanka była, co w kartony wpadła.
Babcia!
No, tam jest taka aleja gwiazd.
No.
Także na wypasie.